Witam Państwa w dzisiejszym programie. Dzisiaj w studiu gości Kondzio i Łukasz. Pytanie numer jeden. Jak ma na imię Kondziu? Proszę Kondzia o odpowiedź.
Yy, hemoglobina?
Może Łukasz udzieli poprawnej odpowiedzi?
Ja myślę, że Konrad.
Pytanie numer dwa. Jak ma na imię Łukasz? Proszę odpowiedzieć e, o odpowiedź Kondzia.
Yy, Łukasz? Jest.
Na to samo pytanie odpowie Łukasz. Trudne pytanie.
Konrad?
E, pytanie. Jakiego koloru jest czerwony maluch? Proszę odpowiedzieć Kondzia.
Yy, czarny? Yeah.
Teraz proszę o odpowiedź Łukasza.
Czarny.
Kolejne pytanie. Z czego zrobiona jest szklanka?
Ze szkła.
Proszę o drugą odpowiedź.
Z wody.
Z, z tego, z porcelany.
Z latarki. <laughs> Z latarki?
Z chuja?
No z latarki.
Z chuja.
Kolejne pytanie. Wymień pięć głównych elementów komputera.
Ale tylko...
Kondziu.
Yy, to tak. Yy, woda, ziemia, halucynacja, mistyfikacja. Yy, gwiazda V Y Canis Majoris, która wybuchnie za jakieś pół miliona lat. Zrodzi yy, hipernowę, który... Mm,
Teraz proszę o e, odpowiedź Łukasza.
Płyta główna. Yy, karta graficzna. <laughs>
Przepraszam, w twojej odpowiedzi wkradł się. O, powiedziałeś pyta. <laughs> Powiedziałeś pyta główna, a nie płyta główna.
E, ostatnie już będzie pytanie. Jak ma na imię Monika Brodka?
Wrotka?
Brodka. Brodawka.
Serwer?
No to e, naszym zwycięzcą dzisiaj był Łukasz. Wielkie brawa dla Łukasza. Łukasz.
A, a, a jaką nagrodę dostanę?
<laughs> No jak to co? A czego się spodziewałeś?
W łeb!